Hmm. Witam was na jedenastym odcinku Zagrajmy w G T A trzy. Lecimy dzisiaj z, mis z misjami kolejnymi. Oczywiście fabula fabularne, więc... Y dzisiaj misję od, od misji u Kenjiego może dzisiaj zaczniemy misję u Kenjiego dzisiaj zaczniemy od misji pana Kenjiego, czyli no... Nie, nie do bryki. Oj, nie do bryka wziąłem, do bryka wziąłem, bryka wsiadłem, do bryka wsiadłem, bo nie muszę mieć drugiej bryki. Do Banshiego wziąć sobie. Wiecie, to mam bryka sobie oczywiście Banshee, więc... Ja sobie do Kenjiego dzisiaj, no. Później będziemy może... Później może wykonamy kolejną misję z fabuły głównej. A tym razem u pana może u... Nie, nie u mafii. Tym razem nie związane z mafią, a tym razem związane z... Więc do Kenjiego oczywiście, po co? Jeszcze daleko jechać na daleko, mogę teraz to mogę się tam tepnąć nawet. Torrington oczywiście, przy samym kasynie już, okej, nawet. Przy samym kasynie już, więc... Can bust out. Misja w G T A trzy, oczywiście pierwsza misja z y, fabuły w, w tym pierwszym odcinku naszym, więc... Y, do Newport. Do Newport. Jechać sobie do Newport, pyk, dojechać do Newport, od razu do Newport. Chcę sobie jechać do Newport, do Newport, dojechać do Newport, trzeba dojechać do Newport, pyk. Do Newport, dojechać do Newport, do Newport. Tędy szybko, tędy do naszego tego, do... Yy, tutaj dojechać. Jej, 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 nie wierzę w to. Ej, bomba aktywna, bomba aktywna, okej, nawet, no. Się pewien spray, więc... Yy, spray, spray, żeby nie, nie tracić czasu nawet na to, więc yy, oczywiście. Teraz oczywiście, teraz tak, teraz oczywiście do Torrington, teraz Torrington, Torrington, okej, to Torrington, więc jedziemy teraz do komisariatu policji, więc yy, na bok, tak? Tam tu sobie zjechać, tu, tu sobie zjechać nawet, no. Tutaj wjechać, tutaj wjechać, okej, pyk nawet. Tutaj wjechać, okej, nawet tutaj wjechać sobie do komisariatu, okej, i lecimy bombę podłożyć, bombę podłożyć, pyk. Tam mam podłożyć bombę, okej, nawet, no, bombę podłożyć, pyk. Bomba zbrojona, więc nawet, no.
Co jest? Hm. Hm. What the fuck? Ej. Czemu bomba nie wybuchła, bomba jest bomba, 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 bomba. Poczekajcie, ja, ja zrobię cięcie i się widzimy za moment. Jesteśmy z powrotem i lecimy teraz sobie na tam do tego, gdzie jest ta bomba, żeby podłożyć to w komentarzu po, po, policji, ponieważ coś sknociłem i niestety no nie udało się tej misji wykonać, więc yy, idziemy jeszcze raz. Tam, tam, tam na miejsce podłożymy i, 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 i z teleportu się, te, się drugie cięcie i, się, i tam się tepniemy już. I tam już będziemy już tam na miejscu tamtej misji, więc tamtego garażu z bombą, więc nawet no. Ponieważ ono to nam nie wyszło, ale zabiliśmy tutaj kumpla Reja nawet, no. Bo teraz, oczywiście teraz cop car. Cop car, teraz cop car, okej, cop car. Car, oczywiście powiem sobie, bomba do garażu, pyk. Bomba do garażu, się bomba do garażu, okej. Pyk. Teraz do Torrington od razu. Okej, bomby nie uszkodzić, bomby nie uszkodzić. Bomby jeszcze nie włączyć, ponieważ no bomba może wybuchnąć nam w radiowozie, ale wiadomo, o co chodzi też, no. Jeszcze dwie misje opierały się na tym, żeby no interesy dla dla Jakuzy, dla interesy dla Kenjiego interesy. Bomb Armed, czyli czekam teraz bomba wybuchnie sobie. Oczywiście teraz, oczywiście najpierw sobie teraz do naszej kryjówki pyk. Teraz do Paint Spraya. Teraz, teraz chodźmy do Paint Spray, żeby oczywiście nas to nie zabili ci frajerzy, więc y, Oczywiście teraz do garażu. Teraz do paint spraya, szybko do paint spraya, szybko do paint spraya. To, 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 to jest o tyle proste, że no... Wydaje mi się spokojnie, że go sobie wykonamy dzisiaj nawet, no. Teraz do, oczywiście to do ten point teraz. Point, ok. Jest ze mną, okej, jest, jest gość ze mną, dobra, no. Pyk, okej. Poszło całkiem nieźle ta misja, skan był, więc skan był, więc... Bo całkiem nieźle poszło, poszło całkiem nieźle, więc teraz... Teraz może teraz druga lista, to może druga, druga misja dla pana oczywiście Kenjiego, żeby... Mieć, żeby mieć to już za sobą, więc... Grand Theft Auto. Od razu Bedford Point, żeby nie tracić czasu na to. A właśnie, zapomniałem, że... Tu musiałem zajechać, dobra, tu musiałem wyjechać. Tu musiałem wyjechać, okej, dobra, no. Straciliśmy na ten czasu trochę troszeczkę, ale no, ale... Warto. Ech. To nie, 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 to nie, to, to nie musimy przejechać nawet, no. Oczywiście do, do auta teraz, do auta, pyk. Idziemy teraz do misji. To dom jest cały, więc nawet... No, byśmy zarysowali nawet. O! Gościu! Hmm. Tędy pyk. Garażu pach. Do, do, do garażu pyk. Do, do, do garażu, do, do garażu, do, do, do garażu, więc... Y, się ładnie rozpogodziło, więc nawet... Nawet całkiem nieźle, poszło nawet całkiem nieźle, poszło nawet całkiem nieźle, jeśli chodzi o tę misję, więc... Yy, pyk, pach. To jest ok, delivered. Car delivered i teraz mm, Rockford. E, dobra, teraz. Weź teraz, musimy wejść teraz. Na autko, pyk. Teraz dostać dobra nawet, no. Teraz sobie teraz force. To no. To proste, więc nawet no misję wykonamy bardzo łatwo, więc... Y Czy to, to miejsce jest tyle proste, że może ty może, bo można tym, tym, tym się wykonać nie ruszając się z domu nawet. Grając na telefonie, więc yy, oczywiście gram na telefonie, więc żeby wam pokazać troszeczkę tą rozgrywkę, jeśli chodzi o urządzenia mobilne w G T A trzy, więc nawet oczywiście teraz sobie grę, teraz do garażu, pyk. Teraz gdzie teraz? Liberty Campus teraz. Liberty Campus, czyli okej. Teraz Liberty Campus, czyli teraz yy, tam sobie pobiec teraz, troszeczkę pobiec, troszeczkę pobiec, troszeczkę nawet teraz. Troszeczkę nawet no. Troszeczkę nawet no, myślę, że tutaj nawet to misję wykonamy sobie bardzo łatwo, więc nawet sam, nawet sam biegając nawet, no możemy dobiec na miejsce, no do, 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 do tej bryki nawet, no. Gdzie chyba jedna z najłatwiejszych misji w tej grze, jeśli chodzi o G T A trzy, więc nawet, no. To jest jedna z najłatwiejszych misji, więc myślę, że tutaj nawet, no. To jest misja jedna, to jest jedna z najłatwiejszych misji u Kenjiego, więc nawet, no. Z Kanbu mieliśmy, pro, mieliśmy problem i musieliśmy jechać do Pay 'n' Spray, ale czyli no, później to łatwiej nawet, no. Na, na, na to, że mamy dobry, że mamy dobry czas, więc no. Oczywiście teraz do garażu szybko, pyk. Do garażu pach, do garażu pyk. Pyk, okej. Pyk, do garażu, pyk. Co jest, no ej, co jest, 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 co jest. No teraz co jest, no ej, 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 panowie. Pozwolicie panowie, czy to... Teraz okej, dobry pyk. Do kryjówki teraz, no i mamy hajs dużo, już hajsu, mam dużo hajsu teraz, no to... Znowu Torrington i trzecia misja teraz, trzecia misja teraz, będzie misja teraz, będzie misja teraz. Zdu zdusić układy, czyli misja kolejna u Kenjiego, więc no. Deal Steel, czyli misja zdusić układy. Druga misja, trzecia misja dzisiaj u Kenjiego, więc mamy już ile na odcinka, więc... Y, Wozu Yardi, więc nawet no... Hmm. To akurat, to, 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 to akurat nie takie trudne akurat. Campus, Liberty Campus, okej, Campus Liberty, więc... To będzie pierwsza z Patri, więc będzie sobie z Patri, z Patri, więc... Proszę nawet całkiem nieźle chodzi tę misję nawet, no. Pyk.
Kartel, kartel myśli, że to Yakuza jedzie, to jedzie Yard, to jedzie Yakuza jadą, gang, gang Yakuza jedzie. Dalej jest misją, misją, misją. Się wozy zniszczyć, wozy zniszczyć, wozy, wozy zniszczyć, karta, karta, karta zniszczyć. Okej, idziemy teraz naszego Kenjiego teraz. Kasyno, do kasyna, okej. Pojechać tędy, dobra, tędy, pojechać tędy. Tam wyskoczyć, tędy skoczyć, nawet tutaj, no, do, do bryczką nawet. Cyk. I już misja ukończona, więc... Y... To jest za szybki odcinek, więc dzisiaj wykonamy sobie tylko cztery misje, wykonamy sobie dzisiaj tylko trzy misje, jeśli chodzi o Kanbu, tę misję u Kenjiego, więc nawet dzisiaj ten fail z mojej strony, no to... To znacznie szybciej i łatwiej nawet, no. Idziemy dalej. Czwarta misja u Kenjiego, później będzie misja oczywiście, później do misji u Asuki, Reya i jeszcze u Donalowa jeszcze. Parę misji jeszcze nawet do wykonania jeszcze. I Yardi na koniec, no i Yardi jeszcze. Shima. Misja oczywiście teraz misja z gangiem, Jar z gangiem Yakuza, więc nawet no. Teraz oczywiście no Banshee, standardowo bryko fajna pyk. Fajna bryczka, standardowo fajna bryczka. Standardowo. Bo fajna bryczka, uderzyć na, na cztery gangi, uderzyć na gangi. Pyk. Mam płacę, ten to płacę, oczywiście, ten to płacę, ten to płacę, ten to płacę, teraz pyk. Okej. Bramna teraz. Będzie po drugiej stronie, ten będzie pakunek, idziemy szybko teraz. Pakunek, kolejny pakunek nawet, no. No! Ach! Ty głupku! Posrany. Czy to za głupek nam tu wyjechał?
No. Pyk. Tego pajaca, pyk. Z, z Diablos, pyk. Tuteczkę, idziemy dalej. No jego celu teraz, no i się Bar Belleville. No, Bar Belleville. Belleville, on będzie, no, go, go będzie na dole, więc musimy sobie na dół zjechać teraz. Pyk. Później, szybciej później nawet. No. Tu Hepburn Heights teraz, pyk. Tu będę dobra, pyk. Dobra. Dobra, H P będzie, H P będzie. Pyk. Diablos, pyk. Pyk. Udało się misję wykonać nawet, to jest naprawdę bardzo klimatyczna misja, więc e, pyk. I już misja zrobiona, więc poszło całkiem nieźle, jeśli chodzi o tę misję. Poszło nam całkiem nieźle, więc nawet tutaj nawet... Okej, poszło nam to całkiem nieźle, jeśli chodzi o tą misję, więc nawet tutaj... Pyk. Mam teraz na taką misję, kolejną misję, pyk, kolejną misję teraz. Teraz u Kenjiego teraz, no misja uderzenie teraz, no. Ładnie, cztery misje dzisiaj nawet, no. Nie, w niecałe dwadzieścia minut się uwinęliśmy z czterema misjami fabularnymi, bo tak to byłoby ile zajęło, no to długo, długo zajęło. SmackDown, czyli misja uderzenie teraz, no. Patria, nowa Patria. Nie Spatria, Bedford Point, Bedford Point, Bedford Point. Bedford Point, okej, Bedford Point, okej, Bedford Point, okej, Bedford Point, okej. Hmm. To nawet, nawet. Dealer zabity, pyk. Dalej. Zabity dalej, dealer zabity dalej, pyk. Dealer załatwiony dalej, pyk. Spunk. Dealer, pyk, spunk. Dealer zabity, więc nawet spoko, proszę nawet tę misję, pyk, tę misję, pyk. Pyk nawet.
Pyk, pyk, okej. Rozjechany dalej, pyk, dalej. Dealerów pięć, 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 więc nawet poszło na to. Sobie zrobiliśmy, tak? Pyk. Sześciu, dobra, sześć, sześciu zabiłem, sześciu już. Dealerek, pyk, pach, okej. Siedmiu, okej, siedem zabiłem, siedmiu, siedem dealerów, pyk, siedem dealerów, pyk. On nie, no na koła, na koła, na koła, na koła. Na koło, bryko, na koła. Na koła, proszę, na koła. Okej, dobra, zabity gość, pyk. Dealer dalej. Gość, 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 pyk. Gość nawet przy naszej grupce, pyk, okej. To i dziesięciu, nawet dziesięciu, nawet dziesięciu, okej. Pyk, kolejny dealer, zabity dziewięć dealerów, jedenaście dealerów, pyk. Dawaj, nawet, dawaj, dawaj. Raz, pyk. Dalej, pyk. No, <clears throat> bambus głupi. Bambus wjechał, bambus wjechał, bambus, pyk. Powiem, bo chyba nie zdążę zabić dealera, to nie dealera zabić, to nie dealera zabić, pyk. Spokojnie musimy zabić ten dealera, bo tak misja, jak misja ukończona będzie, misja uleczona misja będzie. Pyk, czekamy teraz, bo misja zakończy, misja zakończy, misja zakończy, pyk. Gość plus trzy tysiące zabicie gości, pyk, nawet. Okej. No. Więc oczywiście, no, się to jest to tyle w tym odcinku. W tym z G T A trzy. Dzięki za uwagę i oczywiście was zamienia subskrypcji, łapeczki w górę i komentarza pod, pod filmem i, i zapraszam was na kolejny odcinek z G T A trzy. Cześć!